Znajdujemy się na premierze filmu Detektyw Bruno, a ze mną Magdalena Nieć. Cześć.
Cześć.
Powiedz proszę właśnie, komedia czy coś poważnego? Co jest twoim ulubionym gatunkiem filmowym?
Co jest moim ulubionym gatunkiem filmowym?
Tak.
Wiesz co, jestem reżyserką, w związku z tym to jest film.
Mhm. No tak, czyli, nie, czyli jeżeli reżyserować, to dowolny, to co, ci, to, co pokaże, na co pozwala wena, na co pozwala obecna inspiracja.
Tak, ale, ale jeżeli miałabym wybierać, oczywiście krótkie formy, teledyski, e, fantastyczna sprawa, e, programy też, jeżeli są o czymś, e, ale filmy to jest magia, bo ta fikcyjna rzeczywistość naprawdę tam, wiesz, może zaistnieć.
To, to co lubisz właśnie, bo jeżeli bierzesz też aktywny udział przy kreacji, kreowaniu scenariusza, to co właśnie lubisz właśnie, czy bardziej, żeby był jakiś czarny charakter, który trochę zamąci, czy lepiej, żeby bohaterowie mieli po prostu jakieś przygody?
Wiesz co, myślę, że wszystko jest ważne. Bardzo ważne, żeby ta, żeby była akcja, żeby się działo.
Mhm.
Oczywiście bohater musi mieć swojego przeciwnika, wiesz, Lord Vader po prostu musi, <clears throat> musi jakiś być. I bardzo ważna jest przemiana bohatera. Pracując nad scenariuszem, zwracam też uwagę na bogactwo tej postaci, też żeby widz się mógł z nią utożsamić.
No to, czyli naprawdę to jest bardzo fajne oglądać coś, czym właśnie widz się może utożsamić, ponieważ to jest przez to autentyczne.
Absolutnie tak, faktycznie.
No to powiedz w takim razie, jakie są teraz przyszłe projekty przed tobą? Czy szykują się nowe projekty reżyserskie i nie tylko?
Um, tak, w tej chwili jestem w okresie preprodukcji, czyli przygotowuję się do, e, do dużego filmu e, dla dzieci, ale teraz te duże projekty są obwarowane wieloma tajemnicami, więc e, nie będę zdradzała tytułu, ale naprawdę wierzę, że to będzie coś pięknego, pięknego, bardzo atrakcyjnego plastycznie, bardzo wzruszającego.
Mm. Mhm. Mhm.
Mogę powiedzieć tyle, że tym razem głównym bohaterem <laughs> będzie ktoś na czterech nogach, <laughs> a nie dwóch.
No. No to, mhm.
A jeżeli chodzi o, o, o aktorskie rzeczy, to też oczywiście coś się dzieje.
Mhm.
Aktorstwo to jest moja miłość, z którą nigdy się nie rozstanę.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc trzymajcie kciuki, żebym, żebym mogła faktycznie tych, tych takich w tej własnej przyjemności, własnej satysfakcji aktorskiej też mieć trochę. <laughs>
No to tego ci życzę. Obserwujcie tutaj Magdalenę na Instagramie, na social media, żeby być na bieżąco. To powiedz w takim razie, czego ci mogę życzyć?
E, wiesz co, e, szczęścia, naprawdę. Kiedyś myślałam, ale się wymyśla te życzenia, a tak naprawdę zdrowia, szczęścia, pomyślności chyba jest najgenialniejsze, więc niech idzie tak, pomyśli. E, klasyk, wiesz co, najlepszym.
Czyli klasyk najlepszy. Mhm. A jeszcze tutaj właśnie a propos innego hasła, mniej znaczy więcej, co jest tutaj tytułem y, utworu, który wykonuje Cleo w tym filmie, to uważasz, że powinniśmy się tą zasadą kierować?
Absolutnie tak. W naszym, e, w naszym filmie właśnie o to chodzi, żeby troszkę, e, wiesz, tak bliżej się rozejrzeć e, wokół siebie, żeby poszukać e, prawdziwych relacji z ludźmi, e, żeby, mm, żeby być bardziej szczerym i troszkę mieć dystans do show biznesu.
Mhm. Mhm.
Żebyśmy w show biznesie ciągle szukali, um, wiesz, nie chcę powiedzieć jakoś wartości, żeby to szumnie zabrzmiało, powiem najprościej, żeby, żeby te media służyły nam, żebyśmy się mogli spotkać, zale-, zalajkować to, co jest warte, warte zobaczenia, ale y, żeby one nas nie połknęły, żebyśmy się nie zastanawiali pół dnia, jaki filtr najlepiej wsadzić, tylko do czego go chcemy wsadzić, jaką informację chcemy sprzedać, a nie tylko jak to zrobić, tylko co tam będzie.
Piękna puenta. No to w takim razie gratuluję jeszcze raz premiery. Mam nadzieję, że ko- kolejne sukcesy będą jeszcze większe, żeby każdy był większy od poprzedniego. No i do zobaczenia na kolejnych twoich premierowych wydarzeniach.
Dziękuję uprzejmie za wywiad i mam nadzieję, że widzowie przyjdą do kina i że wy, że wy będziecie na sali.
I właśnie zaprośmy ich.
Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, to jest komedia. Tak naprawdę wcale mm, to nie jest stricte film dla dzieci. To jest film i na randkę, e, gdzie ten wątek romantyczny i, i wzruszenie przeplatają się, e, ale treścią to półtorej godziny jest skąpane, słuchajcie, w śmiechu, więc przyjdźcie odpocząć do kina na Detektywa Bruno.
Tak, od dwudziestego siódmego maja premiera w kinach w całej Polsce. Nie przegapcie, obserwujcie Magdalenę, obserwujcie tutaj profil filmu i bądźcie na bieżąco. Dziękuję pięknie.
Cześć, dziękuję uprzejmie.
Dzięki.